Dziś w ramach gawęd historycznych, nie sięgających może, historia nie sięgająca może sześciuset lat Łodzi, ale początków Teofilowa w tej postaci, jakiej go znamy, czyli jako wielkie osiedle mieszkaniowe, mianowicie o przychodni przy rogu Wielkopolskiej i Łanowej. Ta przychodnia została otwarta jako pierwsza przychodnia i wraz z nią została otwarta też apteka, jako pierwsza apteka na Teofilowie. To miało miejsce dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, także to już są pięćdziesiąt cztery lata. I ten starsi pamiętają, to w ogóle dwudziestego drugiego lipca to było wielkie święto w P R L-u. Wiele rzeczy otwierano i wiele ma tą datę. Prawdopodobnie był tu jakiś wielki jubel i w ogóle jakieś wielkie uroczystości, ktoś tu przecinał wstęgę i tak dalej. Taki był urok, że robiono to w takich terminach, także datę dzienną <laughs> łatwo zapamiętać. Natomiast fakt jest faktem, że w tym budynku od pięćdziesięciu czterech lat działa przychodnia. Ona początkowo nazywała się przychodnia dzielnicy Bałuty numer trzy. Ten numer trzy się zresztą długo pojawia. Obecnie jest to przychodnia Miejskiego Centrum Medycznego Bałuty, w cudzysłowie Teofilów. I taka jest nazwa i myślę, że to dosyć dobrze sytuuje. To jest zresztą dosyć typowy budynek. Podobne budynki znajdujemy tam, znajdziemy tam niedaleko na Żub-, Żubarckiej, na osiedlu Reja. Też budynek na Teofilowie C przy Strzałkowskiego też jest podobny, takich przychodni jest więcej. Ona zewnętrznie się niewiele zmieniła, jeśli chodzi o sam budynek. Były oczywiście renowacje, te mm, poprawa, termomodernizacja, te y, ściany są oczywiście odnowione, y, natomiast sam, sam gabaryt i, co ważne, zastosowanie jest podobne, bo od tych pięćdziesięciu czterech lat tu można y, uzyskać pomo- pomoc medyczną, pomoc lekarską. Y, jednocześnie też jest apteka. W międzyczasie tam wynajmowano trochę pomieszczeń na różną działalność medyczną, ale y, tak naprawdę ten sam obiekt służy mieszkańcom Teofilowa i nie tylko Teofilowa y, pomocą mm, zdrowotną już od pięćdziesięciu czterech lat.